W miarę prosty sposób na zabezpieczenie balkonu siatką dla kota, a mianowicie w narożniki i w dwóch miejscach po drodze na suficie wkręcone haki, natomiast siatka mocowana na spinacze biurowe, z tym, że siatkę przekładamy i tutaj związujemy. Tutaj akurat użyłem linki stalowej, dość grubej. Akurat taką miałem pod ręką. Jest połączona tym złączką. Tutaj jest o tyle dobrze, że nie ma za dużej szczeliny pod spodem, bo inaczej można by było linkę przeciągnąć dookoła, ewentualnie napiąć przy pomocy śruby rzymskiej. W tym wypadku na dole są spinacze, a tutaj rozgiąłem spinacze i połapałem w taki sposób. Kot niezadowolony z siatki. Co tam, Jarvis? Tak, nie będzie łażenia. W czterech narożnikach balkonu mam wkręcone kołki z uchem. Tutaj jest śruba rzymska do naciągnięcia całości. Na to naciągnięta będzie siatka. Tak z grubsza wygląda naciągnięta siatka. Tutaj jest linka stalowa na okrętkę. Sama siatka jest dosyć badziewna. Improwizowana pomoc do wkręcania haka.